Mamy małą rocznicę. Kto to pamięta teraz? Ale ja przypomnę. O, Margareta dzwoni akurat. Dobra. Już odbieram telefon. Już. Halo, jesteś? Dzień dobry.
Jacek, wiesz, jaką masz dzisiaj ksywkę?
Jaką?
Krecik.
Po wczorajszym, nie?
<laughs> Nie mogę, po prostu śmieję się w kuchni, robię sobie śniadanie i śmieję się, <laughs> jakie Jacek Trynkiewicz ma dzisiaj problemy. Która jest godzina? Nie widzę, cholera. <laughs>
No bo nie widziałem, przysięgam.
O matko.
Ja <clears throat> miałem zatrudnić kukułkę.
<laughs> Wiesz co?
No. Co?
Chciał, nie chciał, no po prostu potrafisz rozbawić, Jacek, tym, <laughs> jakim ty jesteś zakręcony. Okularów nie wziąłeś, gdzieś zgubiłeś, a teraz po prostu...
Ty, ale wiesz co pod siedzeniem kierowcy znalazłem, nie?
Przepraszam, naprawdę, nie, to wiem, ale to nie mów takich rzeczy na antenie, bo się pogrążasz.
Ogryzek stary.
Naprawdę, Boże, nie mogę.
I 2 funty. I 2 funty.
Jacek, dobra, słuchaj, no
Ty, a ile zdrapka kosztuje, żeby zrobić zdrapkę? Dzisiaj już nie zrobię. Ile kosztuje?
słuchaj, zależy, ale chyba najtańsza, tak, myślę, że powinieneś zainwestować dwojaka, którego znalazłeś na, <laughs> no, przepraszam za słownictwo, przepraszam, po prostu ja myślę, że nawet okulary można kupić w funciaku za funta, <laughs> także kup sobie i zdrapkę, i okulary.
2 funty? 4?
Proponuję za tego dwojaka. Jezu, Jacek, ja nie wiem.
Ty.
A ja już nie mogę po prostu.
A co mi tutaj o tej Warszawie wysyłasz wiadomość? Mam ją odczytać? Powiększyłem sobie czcionkę. Poczekaj.
<laughs> Przepraszam, nie mogę. No tak zapomniałam, ale ja ci jeszcze utrudniam robotę dzisiaj. No.
6 listopada w 51 roku poprzedniego stulecia z taśmy montażowej fabryki samochodów osobowych na Żeraniu zjechała pierwsza Warszawa M20 się nazywała.
Zapomniałam.
Było to auto zbudowane na licencji radzieckiej Pobiedy. Warszawka miała dwulitrowe silniki i trzybiegową ręczną skrzynię. Chyba <laughs> ona paliła 15 litrów na 100. Oprócz wersji podstawowej z nadwoziem hatchback powstały również wersje sedan i kombi. Kombi to tam trumny woziły, pamiętam, w których sporo służyło jako milicyjne radiowozy oraz karetki pogotowia. O, kombi, <laughs> karetki, ale bardziej mi się skojarzyło z tym. Łącznie do zakończenia produkcji 30 marca w 73 roku, to ja miałem roczek, powstało ponad ćwierć miliona tych samochodów. Ja, gdy jechałem z porodówki, to właśnie Warszawą, a później moja siostra, która teraz słucha Radia KICKS.FM, jechała też Warszawą i była w niebieskim kocyku zawinięta.
No popatrz, jak dobrze pamiętasz, ale doceńmy to, że się Jacek postarał, powiększył sobie czcionkę i przeczytał bez <laughs> zająknięcia. Brawo, brawo dla ciebie.
Bo się nauczyłem tekstu na pamięć.
Aha, no tak.
Mm.
Tak siedzi i wiesz, i zawija. Słuchaj, korzystając z okazji, że już mnie tak rozbawiłeś i że jestem na antenie, ja chcę piosenkę już, że
No. Mhm.
Kinga, poczekaj sobie, z TikToka Kinga już czeka chyba 20 minutę.
w tych moich zapisanych.
Dobra, to co mamy grać? Ale
Ale obiecaj, Jacek, ale obiecaj, że następna będzie Kinga.
No. Obiecuję. Nawet jak zadzwoni telefon, to nie, bo pierwszeństwo mają ludzie, którzy dzwonią.
Dobrze.
Pamiętaj. No zresztą, wiesz dobrze, dlatego się wcinasz.
Dobrze. Wpisać, jeśli dasz radę.
No. Mów.
All my friends.
All czy o? Czy jak, pierwsze słowo?
All, wszyscy moi przyjaciele.
Dobra. My friends.
<clears throat> All my friends are wasted.
No. What?
Are wasted.
Wiem, ale teraz czekam na pojawienie się. Gdzie tu jest? Snake Chips, tak?
Eli Oaks remix. Eli Oaks. Może prościej będzie, jak ci po prostu podeślę link.
Eli Oaks. I mam!
Chyba że...
Mam! Cicho!
Nie, poradził se, poradził se, poradził se.
To jest to, nie? Kawałek puszczę, tylko powiedz, czy to jest to.
Tak, tak, tak.
Dobra, dobra, widzisz? I co? Widzisz? To jest zawodowiec, kurwa, zawodowiec.
No dobra, dobra. No, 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 no.
Kurwa. Dobra, to ktoś mi serduszko puścił, widzisz?
No dobra, to mniej gadania, więcej słuchania i...
Ty se gadasz, a ja dostaję na TikToku serduszka. <laughs> Haha, to nie ty, tylko ja.
Ale wiesz, że to dzięki mnie. Dzięki mnie.
Margareta, czy możesz przerobić pewne wiadomości, bo ty mi wysłałeś wiadomości z Polski, ze świata.
Dobra.
Jakby to miała odczytać sztuczna inteligencja o godzinie za 8 minut, to ona nie da sobie radę z tymi procentami i z tymi Irak 1 tyś, Ukraina 500. Wzrost kradzieży migrantów wniósł plus 35. Dobra, ja to wkleję sztucznej inteligencji. Zobaczymy, jak to odczyta i czy damy sobie radę. Wiadomości twojego autorstwa.
Dobra, na przyszłość po prostu będę inaczej pisać, dobrze.
No.
Tak, bo to są, ja wiem, że wszyscy żyją dzisiejszym, tym, co się dzieje po drugiej stronie, na drugim kontynencie.
Trump wygrał! Wow, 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 wow!
Tak, i wszyscy tym żyją, ale są jeszcze inne wiadomości, które byśmy chcieli, żeby były po prostu podane do wiedzy słuchaczy. Także, no dobra, mniej gadania, więcej słuchania. Teraz leci mój kawałek i pamiętaj, po mnie Kinga. Żebyś nie zapomniał, bo ty pamięć masz taką.
Jeśli nikt nie zadzwoni. 0 7 7 7 4 9 4 6 4 9 9. Dobra, gramy. Na razie, trzymaj się. Pa!
No, pa, Marta, pa.
Pa!
Kicks FM.
We are listening Radio Kicks FM.
We open with the vultures.